Wcale najlepszą potrawą na grilla nie są kiełbasa i piwo, tylko coś jeszcze. No i, i dzięki temu, że Jan Niezbędny zorganizował konkurs, będziemy mieli okazję się przekonać, na ile jesteśmy mo- jesteście mocni nie tylko na piśmie, ale również w praktyce. Ten puchar to jest najcenniejsza rzecz, o którą walczymy.
Ponieważ już jeden sukces odnieśliście, dostaliście się do finału, także przygotowaliśmy dla Was e, pamiątkowe dyplomy, e, które za chwileczkę Wam rozdamy, a jutro zobaczymy, kto otrzyma właśnie ten super e, puchar.
Właśnie przed chwilką rozpoczęliśmy wielkie mistrzostwa w grillowaniu. Walczymy o grilla, walczymy o Puchar Jana Niezbędnego. To, co za mną widzicie, to jest po prostu poezja. To jest poezja grillowana. No i będziemy próbować, będziemy jeść, no. Co tu się dzieje? Proszę opowiadać.
No musimy pokroić równiutko żeberka, żeby każda kosteczka była osobno.
Mhm.
I mięsko oczywiście. Marynujemy cebulkę, ocet, troszeczkę octu, cukru i potem będziemy to wszystko lekko przypieczymy żeberka.
No.
Będziemy wrzucać do naczynia szklanego, zalewamy winem, liść laurowy, trochę przypraw i dopiero będziemy, że tak powiem, przystępować do, do takiego konkretnego grillowania.
Tak.
No idziemy do kuchni myć, bo trzeba ziemniaczki opłukać z ziemi, wątróbkę przepłukać, oczyścić ją i będziemy marynować.
A dlaczego idziemy do kuchni? Aha. Mhm. A to jaka wątróbka jest?
No tu mamy z kurczaka, miała być z indyka. Nie wiem, może gdzieś tam ubiją po drodze indyka i mi przyniosą.
<laughs>
<laughs>
Co to za buły są wspaniałe?
Były do hamburgerów. Jak, Ameryka- jak, jak grill amerykański, to i amerykańskie żarcie, nie?
O kurde, no i co tam w środku będzie?
E, Będą burgery z y, mięsa mielonego wołowego i do tego będzie taki inny sos niż w Polsce uznawany u McDonalda, czy gdzieś tam, że tam ketchup i musztarda. Będzie sos aioli, czyli majonez, czosnek, cytryna i papryka aioli.
Jeszcze raz, jajoli? Ajoli?
Aioli.
O ajajaj.
Mhm.
Świetnie się czuję i bardzo się cieszę, bo, bo szczerze mówiąc konkurencja była silna i, i, i spodziewałem się tutaj różnych niespodzianek.
Można brać dzieci, pociechy i tak dalej.
Był łosoś, były hamburgery, były inne potrawy. Te żeberka musiały rzeczywiście trochę na tym grillu stać. No ale efekt końcowy był zadowalający, także no jestem bardzo szczęśliwy.
Radio Z.